Yes! Woo! Ha, ha, ha!
Dystrybutor, kurwa, nie strzel!
Przepraszam. Pump Explosion. Dzięki za bitce, Agnieszka. Dzięki za bicy. <laughs> Nie wierzę w to. Co tu się wydarzyło właśnie? Trzy trupy tu leżą.
Chowałem się do budynku.
<clears throat> On jest w budynku, gdzieś w którymś oknie.
To zawsze się wychylić, nie? Pięknie! Brawo!
Uhuhu. Granacik do stołu podano. Z doręczeniem.
Pięknie, Laplan, nie?
Jesus Christ.
Ale to zrobiłeś.
Widzieliście to, kurwica?
Znaczy nie widziałem, ale widziałem efekt.
Uh. Auto jedzie.
Ale to auto wyjebało tego koła, co?
No to niestety sobie nie, nie pojeździli.
Dobra, do auta, do auta, do auta, panowie.
No, wyjąłem chłopaka z auta, nie?
Nice, brawo.
Taka akcja.
O, spoko.
Tak się nie mam czym leczyć.
Ja też nie.
Chłop tu już jest za drzewem tutaj, nie? Tu już jest, pod, już za tą górką.
Dwóch porobionych, pozdrawiam ich serdecznie środkowym palcem.
On będzie go podnosił. No, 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 w tym pokoju. No.
A to Laplan, kurna. Las tu.
No widzę, widzę.
O fuck.
Patrz jak...
O Jezus!
Nie, to ja!
Dobra, cicho. <laughs>
Cicho, zabił go i cicho! Olo.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Spoko.
Źle, tak ci źle z oczu patrzyło. Tak źle ci z oczu patrzyło bardzo. Masz coś do mnie? <laughs> Obity na pomarańczowym. O, dzięki. Mruwa mnie zabił Panzerfaustem, nie wierzę w to. Nie wierzę w to.
Widziałem.
Drugi kanister.
To jest ten magazyn. Wie... Większy magazyn. Dwóch nie wezmę. Czwórka, jakby ktoś chciał.
That what she said. <laughs>
Aaaa. <laughs>
Przepraszam, nie mogę sobie, nie mogę się powstrzymać.
Dobrze, to najlepszy moment właśnie cię tak utrafić.
Nie mam pytań.
Ty, a gdzie jest ten trzeci, nie?
Co tu się dzieje?
Nie zesrajcie się tam.
Ale mamy auto.
Dasz radę mnie podnieść? Myślisz?
No jadę do ciebie.
Mega.
Tylko jak cię nie rozjadę, to będzie git.
Co on robi, ty? Co ten chłop robi tutaj? <laughs>
Nie wierzę. Myślałem, że już stanąłem, nie?
Nie, nie. Nie, dziś Monty Python dzisiaj jest, nie?
Naprawdę go przejechałeś, wiesz co?
Nie, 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 nie przejechał
Nie.
Sam się przejechał.
mnie.
Wyskoczyłem z auta trochę za szybko jadąc jeszcze. A nie potwór z bagien?
No bo zrobili tą ghillie suita z kwiatkami, no przecież to jest jakaś...
Nie powiem, co to jest, ale to nie wygląda poważnie.
Na blisko na samochodzie są.
Za samochodem.
Pięknie, Pasztunio.
Ma, macie tam nejdy?
Tego...
Daleko.
Nie mam ani jednego. Właśnie o to chodzi.
Szkoda, bo byście ich tam wysadzili.
Jeden gość.
Wywalcie znaczniki.
Pięknie.
Nice!
Motherfucker.
Woo! Brawo, brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo.
I ja, i nie, ja się nie bawię.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Ja się nie bawię.
Paszczak, Paszczaka nie widać, bo on jest, widzisz.
Brawo, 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 brawo.
Zobacz, jakiego ghillie suita mam.
Co to jest, ty?
Pokaż. Pokaż, pokaż to.
Chłop, chłop kwiaciarnia, kur. Co to ma być?
Tam ci rzucam granat pod drzewem.
Jaki kolor?
Zielony, pomarańczowy jest, biegnie.
Dwóch jest. Dwóch tam jest.
Dostał w czopkę ten jeden.
Tu na krótko. Przed tobą, Laplan.
Poszedł tam mój granat strefowy.
Powalony. Push.
Ale rzucił smoka.
Po nich.
A few moments later.
I za tym na zielonym trzeci jest za górką zaraz. Dostał raz w brzuch z tego, z M dwadzieścia cztery.
Czekajcie na nas. Chyba że ich wykończycie sami, no dobra.
Hep. Trzech jest, trzech jest powalonych. Brawo, brawo!
To nie było tematu.
Mamo.
Ja se leżę.
A czy ja chciałem powiedzieć brawo, powiedziałem mamo, nie? Brawo, mamo.
Jakie rzeźniki.
Huu, słuchajcie, no nie pamiętam, kiedy ostatnio tak było.
Spokójcie się. Będę, będzie mi się odbijało tym kurczakiem.
Nie mogę się ruszyć, nie?
Stresujcie ich tam troszkę.
Chłop jest na górze ten z tego motoru i do mnie naważa, napala, nie? Pojechał.
To nie on, to drugi
Do ciebie, Laplan, pojechali.
Tak, lisiczka to była, która się
Zabiłeś lisiczkę, no nie wiem.
Drugi jedzie motocyklista.
przewróciła.
Chyba jakiś klub Harley'owy.
Auto, auto, auto jedzie.
Ostatnią pestką prawie. <laughs> Ja zabiłem go na akord. Co, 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 to, co to było? Przypomina mi się taka y, gra, gdzie trzeba takim młotkiem uderzać w wystające z ziemi krety i nie można trafić, bo one się chowają. Identycznie. W sumie niedawno żeśmy zaczęli, skończyli, znaczy oglądać Ród Smoka. Troszkę czekam na kolejny sezon, ale to jeszcze po... Kurwa, blacha. Ała, skurcz mnie złapał. A, shit. A. Niech mnie ktoś pomasuje. A. Ach. Grom, ja się odwrócę, dobra, plecami, jakbyś mógł tutaj tak bardziej nad obojczykiem, dobra? <laughs> Chłop se zginął, bo se skoczył, a nie miał H P. <laughs> Nie wierzę w to. Kurwa, przepraszam.